Zaczynamy Koszalina nocą. Trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. Tylko, tylko jestem mamy, ty jestem dziś. Tutaj jestem Koszalin, nocą ciągle trwa. Wielu, wielu, wielu lat, dobrze i nie czas. Tylko jestem Koszalin, nocą ciągle trwa. Tylko, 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 tylko Koszalin. Tylko, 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 tylko Koszalin. Ty jest Koszalin, nie nocą ciągle trwa. Teraz Koszala, tylko ty jestem w Koszalinie, z tobą jestem Dykes. Moja jestem Koszalin, nocą ciągle trwa. Wielu, wielu, wielu lat, dobrze i nie czas. Tylko jestem Koszalin, nocą ciągle trwa. Tylko, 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 tam tylko Koszalin. To my, to my, to my, to my, to my, to my Koszalin. Ty jest Koszalin i nie nocą ciągle trwa. Teraz Koszalin. Cześć, witam. Nazywam się Angelina. Pozdrawiam z Talking Tom na Puba Wojewódzki. Spowodować. Patrz. W następnym odcinku bloganie z zapaleniami dnia Talking Tom Bum Bum on the na bloganie. A później a jutro poza nie chcę to zobaczyć, że miłość to tylko księżyc. A dzisiaj czasami ma sprawę miłość to tylko księżyc. A śpiewanie moje miasto tu i z Belką. Do zobaczenia!